Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku czwartego sezonu Daj Jednego. Dzisiaj mam dla was lejsy z pieca, a właściwie są to już lejsy oven baked, bo zmienili opakowania na angielskie. Jest to smak kurek w kremie, domyślam się, że śmietanowym. Zakupione zostały w Biedronce i kosztowały pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za gramów sto dwadzieścia pięć. Próbujemy. Jeżeli dobrze pamiętam, to przy ostatnim grzybowym smaku mówiłem, że zapach jest zawsze taki sam i smak jest chyba również zawsze taki sam, jeżeli o grzybowe smaki chodzi. Same chipsy są jasne, tłuste, mimo że teoretycznie mają minus pięćdziesiąt procent tłuszczu. Smacznego. pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu może mają, ale przy większej zjedzonej ilości są zdecydowanie zbyt słone. Dawno lejsów z pieca nie jadłem i powiem wam, że przynajmniej w tym smaku podchodzi to już bardziej pod krakersa, a nie pod chipsa, tak samo jak miało to miejsce w tych, e, zielono-herbacianych ciastkach. Oprócz tego, że są słone, są również słodkie. W tym momencie ta tekstura lejsów z pieca i smak kurki sprawia, że bardziej nadaje się to na smakowe chlebki. Kurde, nie mogę sobie przypomnieć za nic nazwy. O to mi chodzi. Nie zmienia to jednak faktu, że to jest bardzo smaczne. Polecam. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja jestem Marcin i kończę, bo ten kadr nie jest dobry. Pa.